Minecraft kryje w sobie wiele nierozwiązanych tajemnic. O ile legendy o Herobrine i Entity 303 zostały już dawno obalone i raczej nikt już w nie nie wierzy, okazuje się, że gra skrywa o wiele bardziej niepokojące sekrety. Dziś zajmiemy się jedną z największych zagadek Minecrafta. Płytą numer 11. Wrzesień 2011 roku. Wtedy premierę ma przedostatnia wersja beta Minecraft przed oficjalną premierą wersji pełnej, beta 1.9. W tej aktualizacji do gry została dodana nowa płyta muzyczna. Jej nazwa to po prostu 11. Nie była to zwyczajna płyta z muzyką taka jak pozostałe. Ten dysk nie zawiera muzyki. Zamiast tego słyszymy niepokojące odgłosy. Brzmią one tak. Tak jak można było usłyszeć, brzmi to, jakby najpierw ktoś był przez kogoś ścigany. Słyszymy nerwowe dyszenie i przyspieszone kroki. Potem słyszeliśmy dźwięk, jakby ktoś próbował odpalić zapalniczkę, co pozwala wywnioskować, że osoba z nagrania próbowała ponownie zapalić pochodnię. Na koniec można usłyszeć bardzo szybkie kroki i przebieganie jakby po blokach dirta lub gravelu, co pozwala się domyślić, że postać z nagrania ucieka przed kimś w kopalni lub jaskini. Bo jak wiadomo, to tam najczęściej spotykamy te bloki. Nagle słyszymy dziwny warkot i nagranie się urywa. Co właściwie wydarzyło się na nagraniu? Przed kim lub przed czym uciekała postać? Wizualizację pokaże animacja użytkownika FluffyFrame.
Powiem wam, że tak dokładnie wyobrażałem sobie, co dzieje się na nagraniu. Niepokojący dźwięk na końcu może należeć do Endermana. Myślę, że ma to sens, gdyż ta płyta została dodana w becie 1.9, czyli w stosunkowo krótkim odstępie czasu, od kiedy w grze pojawił się też Enderman. Warkot na końcu trochę przypomina krzyk tego moba, kiedy jest rozwścieczony, więc być może faktycznie na nagraniu słyszymy postać Steve'a uciekającego przed człowiekiem kresu. Ale mam też drugą konkluzję i ona wydaje mi się najbardziej prawdopodobna. Jak wiadomo, muzykę do Minecrafta stworzył C418, czyli Daniel Rosenfield. Podejrzewam, że w tamtym okresie, gdy dodano tą płytę do gry, dowiedział się on o legendach na temat Herobrine. Myślę, że po prostu chciał jeszcze bardziej uwiarygodnić plotki na temat istnienia tego bytu w grze i napędzić graczom strachu. Jeśli tak było, to jak najbardziej mu się udało, bo często gracze głosili teorię, że postać z nagrania ucieka właśnie przed Herobrine'em. Jaka jest jednak prawda? Co miała symbolizować płyta numer 11? Tego chyba nigdy się nie dowiemy.